Możliwość importu gazu ze Stanów Zjednoczonych z pewnością byłaby bardzo pomocna w negocjacjach z Rosją. Rosja, postawa Gazpromu jest coraz bardziej elastyczna i koncerny energetyczne z Francji, Niemiec czy ostatnio z Włoch uzyskują coraz lepsze warunki dostaw. Nie należy jednak pozycji Stanów Zjednoczonych widzieć w sposób wyizolowany. Rynek gazowy się demokratyzuje i Stany Zjednoczone będą jednym, ale tylko jednym z wielu ważnych dostawców gazu na rynek europejski.
Czy ład regulacyjny, Amerykanie mają tu doświadczenia począwszy od lat 30. minionego wieku, jest czynnikiem sprzyjającym czy raczej spowalniającym negocjacje w tym obszarze?
Warto podkreślić, że ład regulacyjny w Unii Europejskiej się zmienia, czy na kontynencie europejskim i ewoluuje w kierunku modelu znanego ze Stanów Zjednoczonych, czyli kończy się epoka kontraktów wieloletnich w oparciu o ceny ropy, czyli powiązanie cen gazu z cenami ropy i przechodzimy do nowego rynkowego sposobu wyliczenia ceny gazu. W tym na pewno porozumienie o wolnym handlu ze Stanami Zjednoczonymi byłoby korzystne i sprzyjało umocnieniu pozycji Unii Europejskiej czy europejskich firm w negocjacjach z tradycyjnymi partnerami, czy to z Rosji, czy z Norwegii, czy z Algierii.
Jak spadek wydobycia w Europie, który wydaje się tendencją trwałą, wpływa na możliwości konkurencyjne całej europejskiej gospodarki?
Oczywiście zmniejsza konkurencyjność europejskiej gospodarki, zmusza ją do importu dużych ilości drogich w ostatnich dziesięcioleciach, w ostatnich latach surowców energetycznych. Jednakże gospodarka europejska jest coraz mniej energochłonna i energochłonność czy rola cen surowców energetycznych jest coraz mniejsza, w związku z tym nie należy przeceniać roli, jaką cena ropy czy cena gazu odgrywa dla wzrostu gospodarczego, zatrudnienia w Europie.
Jak w tym kontekście widzi pan alternatywne źródła energii i innowacyjne technologie?
Zdecydowanie najważniejszą rolę odgrywa oszczędzanie energii. Wiele gospodarek europejskich w dalszym ciągu jest bardzo energochłonnych i tu można łatwo uzyskać duże oszczędności. Drugi element to pojawienie się nowych dostawców. Od 2002-2003 roku mamy bardzo wysokie ceny surowców na światowych rynkach i to spowodowało, że w wielu krajach świata zaczęto tych surowców poszukiwać.
Oczywiście z myślą o eksporcie głównie do Unii Europejskiej, ale też do Japonii czy Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj Stany Zjednoczone jako potencjalny importer wypadają. W związku z tym na przykład Katar będzie miał i ma już dużo gazu, który chętnie sprzeda Unii Europejskiej i będzie walczył o rynek.